Ciul. Co jest?
I chuj.
Szefie, to już jest przesada.
Odegrałem się. Hity tego lata, gorące jak armata. Co?
No, lodziarnia, kurwa, lodziarnia. Dlaczego teraz ruchamy? <laughs> Yeah, that's right, baby. Pokazać wam nowy ficik na cocorp? To zrobiłem se wczoraj, poszedłem. Hola, señor, por favor, ale ja czapkę mogę zdejmować, nie? Patrz. Jak szef roleplayowy.
Ojej, ho, ho. Dawaj tą taksówą, ona dobrze leci.
No tak, Na samochód, tylko ja prowadzę i daj klamę masz?
No, ja mam nie mieć.
O, dobrze. Crasha dostałem. No nic. Już chuj. Już możesz wyjść. <laughs>
On był kasyniarzem, a pod przykrywką szefem organizacji przestępczej Family of Pain. To było tak dziwne, że szefowie spotykali się tylko obaj po jednej stronie. Kapitan Elf za super rękę ci się.
Czekajcie, Easy Admin był pod czym? Nie pod home'em, nie pod insertem. Pod F11 bodajże, nie? Albo F10, F9.
Ciul. Co jest?
Oh, me bro.
Chciałem, dobra, pokazać, chciałem pojechać.
Ale dymy, bracho. Ale dymy.
Zostawcie mnie, jak chcę po kasę pojechać.
No, ja tu spingowałem.
A jak działa wyjeb w kosmos, al? O kurwa. <laughs> Działa. Ja mam goda chyba. <laughs> A fajne. Czekajcie, próba numer 2. Przepniemy jeszcze raz wszystkich i do góry. <laughs> Hopsa, hopsa.
Ała. A no w pizdę go trzeba uleć chyba. Ała, kurwa.
27, kto ty jesteś?
Ja? A nie, nie ja. A kurwa, nie, no nie, ja jestem 30.
Nie, nie, już go nie ma z nami.
A.
Dobra, ile te zdrapki kosztują? No, was pojebało, jak ja nawet nie mam na jedną zdrapkę. Musielibyśmy iść pracować. To ja powiedziałem, czyś.
Masz pożyczyć 2000? Na zdrapkę potrzebuję, wiesz? A na samochód masz. Pożycz mi 2000, chuju. Oła! 2000. Dwa koła tylko, nic więcej, dwa koła. 2000 tylko. Dwa koła. Dwa koła tylko. Nie każ się prosić. 2000 tylko. Tylko 2000.
Łapy. Łapy. Oj, teraz łapy.
I chuj. No 2000 tylko chciałem pożyczyć, nic więcej.
Ja wiem, ale nie musisz mordo tak męczyć tej buły, kurwa.
Dzięki. Cześć, posłuchaj, potrzebuję tylko 1600 dolarów.
1600?
No.
Dobra.
Potrzebuję, bo mam ten, drapkę do kupienia, wiesz?
<laughs> Dobra, już czekaj.
Tyle latania dla jednej zdrapki. No kurwa. Jesteście widzowie gotowi?
Pan Wiewior. 10 złotych. Na lepsze życie.
Dzięki za dyszkę. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam interes.
Słucham.
Potrzebuję... Szukam inwestorów do interesu.
Mhm, rozumiem.
Wystarczy, chce pan zostać sponsorem mojej i mieć akcję w mojej spółce?
Przykro mi, ja się oddaję w ręce policji.
Jak to?
Aktualnie muszę się oddać w ręce policji.
Nie, nie, nie ma co. To... A na ile pójdzie pan siedzieć?
Na dożywocie.
Mhm. A ma pan jak coś przy sobie? Jakiś dolarki sypnąć?
Cii.
No bratku. No, bo słuchaj, możemy zrobić tak. Bo chcesz przebrać siano, tak?
Nie. Tak.
No to możemy zrobić tak, że my weźmiemy od ciebie te 300 tysięcy i damy ci 250 z tego, żebyś nie musiał separać. No, siema bratku.
Cześć.
Dobra, to tak. Ja ci daję 250, ty mi te 300 brudnych, tak?
Tak.
Dobra, to take me this.
Dobra widzowie, patrzcie ile ja mam pitosu. Wiecie co to oznacza? 10 zdrapek premium. I jeszcze opierdol... Spokojnie. Hyc, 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 zdrapka plus. Hyc, hyc, hyc. Zaczynamy. Pierwsza zdrapka zwróciła się na zero, jak wychodzimy. Druga zdrapka. O kurwa! Podwójne inwestycje z Piotrem. Jesteśmy już jedną zdrapkę na...
Po. Dobra. Już nieważne, co się stanie, to wygraliśmy. Cześć. Na plus. <laughs> Kurwa, jak szef. Dawaj mi to. Znowu w życiu ci nie wyszło? Oj, wyszło. <laughs> Idź pan w chuj, racja. Dobra, kupimy. Jak tam panu zdrapywanie idzie?
No właśnie kupiłem jedną zdrapkę i wygrałem 10 tysięcy.
Ja przegrałem wszystko. Pierdolę to. Ja pierdolę, ja <laughs> mam milion coś. Kurwa, na tym koko jest tak łatwo z pieniędzmi? Czy ja mam takie wykurwiste szczęście? Ustawiłem się. W mieście nie mogą cię porywać? Ja nie ufam ludziom, wiesz? Miało być tak pięknie. Dobra, 570 tysięcy. Dobra, jak coś mamy już bańkę. Bańka to jest coś, co już zostaje na zakupy roleplayowe. Ej, nie no, na tym koko to mi się spoko gra. Na koko gra się spoko. <laughs> Kurwa, jeszcze fetę mamy sobie, zjemy zaraz. 0. 40. Dobra, tworzę. 0. 0. Minus. 0. Może zrobię. 0. 0. 0, minus, kurwa. Oj, kurwa, nie daj już. No źle, no źle, źle, faktycznie. Minus 15, no 10, dobra, minus 10 teraz. No, kurwa, no dobra, dobra. No, no, kurwa. 0. Minus, tak. Dobra, 4. I chuj. No, dobra. No, kurwa. Kurwa. Widziałem sobie, 8, 4, znowu się nie wyszło. Czekałeś. 10 tysięcy, 100 tysięcy, 4, chuj. Raz, dobra, 10 tysięcy. Raz, 4, kolejne 4.
A znowu tutaj.
No, tak, 5 tysięcy.
Pięknie.
A poza na
Ja nic nie zostawiłem taką kaszę.
okej.
Znowu na zero. Pięknie.
Nie! Nie ta stawka! Ale wjebałem! To jest gówno jebane, dobra, przerzuciło. Jest w porządku. Czekajcie, co zrobiłem, na kurwa, na zabiłem. No, znowu nie wyszło. 5 tysięcy, dobra, 6 tysięcy, no, chuj się, no, kurwa. Dobra, pojedźmy sobie coś kupić najpierw, bo mamy w kurwę siana. O, <laughs> jesteśmy w domu, jedziemy po bańkę. Jezus, tęskniłem za tym autem. On śmiesznie wygląda. Stary. Jak on tak zapierdala bez tuna. Ale wy musicie zrozumieć, że mnie nie obchodzą addony, importy, ani nic. Mnie obchodzi ten samochód.
Rozumiecie? Ja nie potrzebuję importów, rozumiesz? Wariacie, rozumiesz, po co mi taki samochód jest, rozumiesz? Nie ma lepszego samochodu do spierdalania niż free crawler. Ja ten kurwa samochód to... Ja jestem nim nauczony uciekać tak, że chuj.
Okej.
Hands up, hands up!
Ja wejdę tam już.
Ja nigdy nie...
Halo, słyszymy się w środku. Dobra, liczycie do 16 sekund i możecie wychodzić, zakładzicie naprawdę.
Raz, dwa, trzy.
Wolniej.
Raz.
Wsiadaj!
Siadaj, siadaj. No mają samochód, którym też skoczą. To bez żadnego problemu. Nice car! I like it! Man? Dobra, mamy... Dobra, zajebiście, mamy kurwa chłopa, który będzie skakał ze mną. Nie wiem, teraz będzie kwestia, kto ma...
Drugie auto.
Na dach szpitala.
Trzymajcie się tam. O kurwa.
Szefie, to już jest przesada.
O!
Ła! Robisz, robisz, dawaj, gubisz ich! Mordeczko, ja wysłałem do Jeepsa do koleżki mojego, dobra?
Spoko.
Ten, co był na zakładniku.
Spoko, teraz daj mi ten 50 kloka. Chuj, żeby teraz naprawdę musiałeś dać, ale to jest inwestycja.
To wsiadaj, wsiadaj do samochodu.
Tylko Siemianowice Śląskie, Kuba Duchowny. I podał swój numer, ale numeru nie podam. Jakie cel? <laughs> Jak to Nasir Karanza mnie pierdolno.
Haha.
<laughs>
Odegrałem się.
Jak to? Nigdy cię nie rozjechałem.
Rozjechałeś mnie.
Nie było czegoś takiego.
Tak.
Ała. Co teraz? <laughs> No nic. <laughs> Ała, kurwa.
Hity tego lata, gorące jak armata. Ta, ta, ra, ta, ta, ta. I płonie las.
Płonie ognisko w lesie.
W lesie o świcie.
Masz
Jakie piękne życie. Życie na kredycie.
No.
250.
Gdzie jest dziwka?
Wcześniej
<laughs> Ty kurwa jebana, sam jesteś dziwką.
Kurwa, nie słyszałeś tego, kurwa.
A.
Oje, lodziarna.
Tutaj. Nie wysiadać.
To nie.
Wszystko gra.
Wysiadać. Umiesz beatboxować? O kurwa.
Coś.
O kurwa.
Łącza.
A! Tobie to mnie lakuje, czy serwer? <laughs>
Co?
O, lodziarnia, kurwa, lodziarnia.
23 sekundy.
23 możecie już pomału.
Dobra, powychodź, powoli, ty jak się nazywa?
Wychodź.
Kurwa, zakładnik to.
No.
<laughs> Jak
Zakładnik tutaj do mnie.
Ricardo, wykurwiaj.
Tutaj pod ściankę.
Siadaj.
Siadam.
Dobrze, szukam cię. Masz coś niebezpiecznego?
Nie mam nic, mordo.
Zapięty.
Co? Co mówisz?
Nie zajeb nic, błagam. Nie zajeb nic.
No luz.
To jakie kurwa szybkie jest.
Mhm, to jest jeszcze bez tuna, nie?
<laughs>
Ile siana?
Stuwa.
Okay. Czyli 4 zdrapki.
Cztery zdrapki. <laughs>
Dlaczego teraz ruchamy?
Wjeżdżamy.
Ale to już kurwa.
Nie, bo tamten nas widział i nas dogoni. Oh wow, it was really hard.
<laughs>
<laughs> Yeah, that's right, baby. To co, pozdrapeczki. <laughs>
Pozdrapeczki do szpitala, błagam. No co?
Dobra, dawaj, 3, jazda. Zwróciło się.
Talon na balon.
Dobra, mam 75 tysięcy, mam 75.
Nieszczęsny ja.
Zwróciło mi się.
<laughs> To mi nic nie dało.
O, ty pecha masz, musimy pojechać coś zjeść. I chuj, straciliśmy wszystko, musimy jechać po nowe pieniądze.